A tu mają na miejscu, nie? Tylko podnieść mi się z diagnozy. A tu przyszedł na badania do szpitalu. No i wczoraj umyśleli te badania do. Ale tak mi było, a tak było,
Jeśli chcemy ustawić godzinę, akurat w tym modelu przyciskamy w lewo, ustawiamy godzinę. Chcemy ustawić minutę? W prawo, klikamy. O, tak. No i nam się ustawia godzina, a w lewo to jest... W lewo jest godzina, w prawo jest minuta. Przyciskamy to, zmieniamy sobie tak albo tak. Ok, tutaj jeśli chodzi o te kable, to jeszcze wam powiem, że, bo może nie każdy zrozumiał, że oj, to sobie wyłączymy, żeby nie piszczał za chwilę, bo się jeszcze raz musiałby włączyć. Nie, tylko po prostu stracił prąd na chwilkę, bo się tutaj wypięło i by piszczał jeszcze raz tak głośno, więc za chwileczkę. Więc tak. Czekajcie, jeszcze wam to powiem. Ten kabelek, o tutaj, to jest plus i to jest plus od takiego jakby stanu jak teraz. Ten kabelek, oj, pokażę wam, gdzie on jest. Ten kabel tutaj, o ten co trzymam, to jest plus od zapłonu. No i ten tutaj to jest, ten jest od minusa. Reszta nie wiem. Dopiero, no ja już sobie powiem wam, słuchajcie, szukałem co od czego jest. Trochę próbowałem, próbowałem i powiem wam, wyszło tyle z tego, że udało mi się kilka kontrolek, coś tam pozaświecać. Jeszcze wam może to pokażę za chwilkę, tylko to będę musiał, wiecie, znaleźć. Więc wiecie co, nawet nie muszę zapłonu włączać, tylko czekajcie, ja poszukam jednej kontrolki i wam pokażę, co na przykład znalazłem. Okej, znalazłem, słuchajcie, kontrolkę od długich świateł. Wam pokażę. To muszę sobie ustawić. No i to plusik jeszcze, tylko tu. Dobra. Mam to. Chyba.
Okej. Już pokazuję. Tu jest kontrolka długich świateł. To jest troszeczkę jaśniejszy kolor, ale to w kamerze to wszystko jest takie bardziej jaśniejsze. Ale tak, tutaj mamy kontrolkę i to są te dwa kable, no ale to nie będziecie i tak widzieć. Kolejny. Powiem wam, do testu kontrolkowego w sumie nawet nie trzeba zasilacza. Licznik może być wyłączony i tak żarówki będą świecić, więc i tak będzie mi łatwiej, więc no. Okej. Czekajcie, tu gdzieś widziałem. O. Dobra, mam. Światła przeciwmgielne. Kolejne co będzie. Mamy krótkie światła. Czyli mijania. O, czekajcie. No są, no nie? Dobra. Sprawdzę jeszcze kolejne, ale z tego co pamiętam już mi się nie udało nic podłączyć oprócz tych. Dobra, nie ma już nic oprócz tego. Ogólnie dzisiaj chciałem taki filmik pokazać, jak ja to podłączam. Oczywiście wiecie, no każdy licznik ma inną zasadę pinów, jakby co. Więc to jest takie, że to tylko ten licznik od tylko tego modelu auta i od starszego modelu auta, czyli po prostu starszego rocznika jest takie same, ale już od nowego rocznika niestety nie. Więc to jest różnie na przykład auto mają. Na przykład tutaj to auto ma ten, jeśli chodzi o starszy i nowszy rocznik tego samego modelu auta i w sumie licznika starszy i model też, no to tutaj jest tak samo, tylko że troszeczkę się różnią i bardzo możliwe, że jeszcze w starszym modelu, no i tak jest. Bo w nowszym widzieliście, tutaj jest taka kreska i tam pokazuje paliwo, a w starszym było tak, że tu były dwa liczniki, jeszcze był temperatura płynu, więc możliwe, że delikatnie to się może różnić właśnie przez temperaturę płynu, więc to jest tak, jak mówię. Więc to się może różnić jedną rzeczą właśnie. Tylko jedyną. Jedną jedyną. Jeśli chodzi o nowszy model, tam jest tylko jedna zapinka jakby co, z tego co ja wiem. Więc tam już nie, raczej nie jest tak samo jak tutaj. Ale na przykład znowu inne auta mają tak, że na przykład Volkswagen T4, czyli taki dostawczaki, miały na przykład tak, że starszy model i model taki przejściowy, że tak powiem to, miały tak, że właśnie te dwa modele miały tak samo, tylko że znowu tam była różnica, że prędkościomierz był na lince w starszym, a przejściowym był elektryczny. I no właśnie tam było to samo co tutaj, no podobnie.
Chociaż w starszym modelu, właśnie w starszym modelu Skody Fabii tak było, że były elektryczne, że zegar był tutaj elektryczny, ale na przykład tutaj w Volkswagenie C4 było troszeczkę inaczej, że tam się różni tylko tym, że jest jeszcze dodatkowy pin od prędkościomierza. Więc właśnie. No a nowszy model również ma inaczej totalnie, już są w ogóle inne zapinki. Więc każde auto ma różnie, więc może w innym aucie na przykład może być tak, że każdy rocznik ma w ogóle inny licznik i w ogóle inną zasadę pinów, zasadę podłączenia pinów, więc właśnie to jest różnie jakby, więc to powiem, to powiedziałem tylko tak dla ciekawostki. Także w tym odcinku to będzie tyle.